Czynników składających się na utratę rocznych, roczną w zdarzeniach drogowych sięgającą ponad trzydziestu miliardów złotych w samej Polsce według najnowszych doniesień jest wiele. Jest to nadmierna prędkość, są to pijani kierowcy, są to niesprawne pojazdy. Oczywiście policja i inne instytucje starają się doprowadzić za wszelką cenę, w cudzysłowie oczywiście zgodną z literą prawa, aby wprowadzić regulacje, które będą prewencyjnie w stanie zabezpieczyć przed tego typu zdarzeniami. Takie sytuacje mają miejsce na przykład jeśli chodzi o zamontowanie interloków w pojazdach mechanicznych, czyli urządzeń blokady antyalkoholowej, gdzie osoba wsiadająca do pojazdu poddaje się próbie na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Jeżeli wartość ta przekracza dozwoloną wartość w Polsce, wówczas nie może uruchomić pojazdu mechanicznego. Prezydent podpisał ustawę, oczywiście wcześniej Sejm, Senat uchwalili. Wchodzą przepisy pierwszego lipca. Jest to bardzo dobry krok w kierunku lepszego prewencyjnego, ale też postprewencyjnego traktowania pijanych kierowców, które są plagą na drogach polskich, ale europejskich, australijskich, amerykańskich. Przykładowo w Polsce to jest około stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu pięciu tysięcy osób, które są łapane pod wpływem alkoholu przekraczającym wartość dozwoloną. Niejednokrotnie są to osoby nieświadome, które wsiadają tak zwanego dnia następnego do pojazdu, jadą i wówczas mogą się zdarzyć rozmaite sytuacje w ruchu drogowym. Najmniej e, e, trudną sytuacją jest zatrzymanie prawa jazdy i dzięki nowym przepisom osoba taka zostanie poddana okresowi próby, czyli będzie mogła po upływie połowy okresu kary, na które zostały zabrane prawo jazdy, zamontować urządzenie blokady antyalkoholowej w celu dalszego prowadzenia. Jest to bardzo dobry kierunek, jest to kierunek, do którego doprowadziły działania Unii Europejskiej. Szwedzi dwa lata temu wprowadzili tego typu rozwiązania. Poszczególne organa administracji publicznej i pojazdy, autobusy, komunikacja miejska będą posiadały tego typu blokady. Dzięki temu bezpieczeństwo na drogach na pewno się zwiększy, bo ludzie będą mieli świadomość pełną, że pijany kierowca nie podróżuje pojazdem, więc eliminujemy w ten sposób jedno rozwiązanie. Drugim rozwiązaniem jest wprowadzenie zaostrzenia przepisów w ruchu drogowym, jeśli chodzi o przekraczanie prędkości. W chwili obecnej odebranie prawa jazdy po przekroczeniu dwudziestu czterech punktów karnych dawało rozwiązanie dla takiego delikwenta, że mu, iż musiał obowiązkowo odbyć kurs, e, który trwał sześć godzin i kosztował trzysta pięćdziesiąt złotych, natomiast nowe przepisy zaostrzają te rozwiązania i kara będzie wynosiła ponad pięćset złotych, kurs będzie trwał dwadzieścia osiem godzin i jeżeli osoba taka, która straciła prawo jazdy pod wpływem, e, zbyt dużej prędkości, po prostu utraciła, zdobyła dwadzieścia cztery punkty karne na cenzurowanym, prawo jazdy zostanie odebrane w przeciągu tych pięciu lat warunkowego zawieszenia wykonania kary całkowicie, dożywotnio.